Cześć, mam na imię Agata i chociaż mam dopiero osiemnaście lat, moja historia obfituje w wiele traumatycznych doświadczeń. Przede wszystkim walczę z anoreksją i tak, nie pomyliłam się, walczę, ponieważ leczenie wymaga czasu i ogromnych pokładów cierpliwości.
Agata przeszła gehennę. W najgorszym momencie choroby ważyła zaledwie dwadzieścia osiem kilo. Nie będzie przesadą, gdy powiem, że otarła się praktycznie o śmierć.
Choruję od czterech lat, ale dopiero teraz postanowiłam ujawnić swoją historię. Przez te cztery lata bałam się oceniania ze strony ludzi przez pryzmat choroby psychicznej, która nadal stanowi w Polsce temat tabu.
Wyszła na prostą dzięki pomocy mamy, taty, siostry, a także temu, że jej rodzinę było stać na to, żeby opłacić kilku specjalistów. Gdyby liczyli tylko na publiczną pomoc, mogłoby się to naprawdę źle skończyć.
Każdy, kto chociaż raz miał do czynienia z publiczną służbą zdrowia, wie, ile czasu należy czekać na najbliższe terminy.
Dziś Agata tryska energią, a jej część postanowiła przeznaczyć na walkę o innych chorych. Tłumaczy urzędnikom i mediom, że w Polsce nie jest łatwo chorować na anoreksję i że trzeba coś z tym zrobić.
Anoreksja to choroba, śmiertelna choroba psychiczna, a nie fanaberia czy wymysł rozpieszczonych dzieciaków. Ma największy współczynnik śmiertelności, większy nawet niż depresja.
Przeczytajcie moją rozmowę z Agatą na stronie OKO.press.